Twoje dziecko nie chce uczęszczać do przedszkola? Powodów może być cała masa, a ich postać bardzo różnorodna. Po pierwsze, może jako rodzic delikatnie wyręczasz swoje dziecko w różnych czynnościach dnia codziennego, odbierając mu tym samym poczucie sprawstwa, własnej wartości. Taki przedszkolak, kiedy trafia do placówki, gdzie nie ma mamy, nie ma taty, nie zostaje we wszystkim wyręczony, czuje, że może sobie z wieloma rzeczami nie poradzić. Pojawiają się sytuacje stresowe, lękowe, w konsekwencji on wcale nie chce tam chodzić. Powodem niechęci w pójściu do przedszkola mogą być liczne nieobecności. To w przedszkolu nawiązują się pierwsze przyjaźnie, powstają pierwsze grupy rówieśnicze, grupy koleżeńskie. Jeżeli Twoje dziecko często opuszcza przedszkole, to po każdym powrocie trudno jest mu wrócić do budowania poprawnych relacji z rówieśnikami. Trudnością mogą być też kontakty z rówieśnikami, pewne niepowodzenia w zabawie albo fakt, że Twoje dziecko oczekuje, że będzie wciąż zapraszane do zabawy. Biernie czeka, aż ktoś podejdzie i go zaprosi. Należy konsekwentnie dziecku tłumaczyć, że ono też powinno podejść, zaprosić, przejąć inicjatywę. Dobrym rozwiązaniem jest utrzymywanie kontaktu z rówieśnikami poza przedszkolem, wspólne urodziny, wyjścia na plac zabaw. Sposób spędzania czasu może też być powodem trudności w pójściu do przedszkola. Dlaczego? Jeżeli Twoje dziecko często spędza czas przed telewizorem albo grami PlayStation, które wcale nie uruchamiają żadnych procesów myślowych, to w pewnym momencie zaczyna się mu podobać ta bierność. Nie chce chodzić do przedszkola, ponieważ tam wymaga się od niego różnorodnych aktywności. Trudnością, powodem, dla którego dziecko może nie chcieć chodzić do przedszkola, może też być żywienie. Jeżeli Twoje dziecko prezentuje wybiórczość pokarmową albo jest przysłowiowym niejadkiem, to może każdego dnia obawiać się, co zastanie na talerzu. Mogą to być dla niego sytuacje stresowe, w konsekwencji wcale nie chce tam pójść. Warto zadbać o dobry kontakt z wychowawcą oraz z kuchnią czy cateringiem. Strach przed nieznanym, tęsknota za rodzicem, a nawet zmiana codziennej rutyny to tylko przykładowe sytuacje, dla których przedszkolak może nie chcieć uczęszczać do przedszkola. Ważne jest, aby zrozumieć te obawy i pomóc dziecku w odpowiednim czasie.